Au! Au!
Kojot, a pod tą osłoną ukrywający się Łukasz Kałach, inaczej zwany Oleistym Panem. Od lat nieuchwytna fursona, która wzbudza wiele kontrowersji i jest częścią wielu legend. W dzisiejszym dokumencie zagłębimy się w jej świat i poznamy przyzwyczajenia i jej gusta jedzeniowe i postaramy się ją namierzyć, a to wszystko w programie Dorwać Kojota.
Poznałem wiele kojotów, ale ten jeden kojot zaciekawił mnie na tyle, by poświęcić swoje życie na odnalezienie go. Nawet w najstarszych księgach nie znalazłem przypadku, by kojot podczas wycia ryczał i krzyczał, by ludzie oddali mu pieniądze.
Z naszych rozmów z profesorem Sarym wynikło, że ten kojot je cateringi, a jeśli nie może żadnego takiego upolować, to napada na McDonaldy. Jest to niespotykany w na skalę świata, by kojot tak się właśnie zachowywał.
Z moich obserwacji wynika również, że nie tylko ta fursona ma dziwne nawyki żywieniowe, lecz także ma dziwne zwyczaje. Proszę sobie to wyobrazić, że kojot potrafi korzystać z komputera i nawet prowadzi transmisję na żywo. Kiedy już udaje mi się złamać szyfr i poznaję lokalizację kojota, to on kończy już transmisję, a kiedy już dojadę na miejsce, to go już tam nie ma. Zostają tylko po nim zapach potu, szóstych bonów i ryków i puste opakowania po cateringu albo McDonaldzie.
Czy kiedykolwiek uda nam się złapać go i zapytać, co czyni go takim wyjątkowym?
Sam nie wiem, to mądra bestia łasa na pieniądze. Mówiąc szczerze, to czas pokaże, ale mam nadzieję, że go kiedyś spotkam.